Hej, jestem Jula i chciałam tylko nagrać szybko przed wyjazdem filmik o rzeczy, której myślę naprawdę bardzo długo. I okej, to będzie moim zdaniem bardzo kontrowersyjny statement. Ja uważam, że powinniśmy trochę znormalizować płakanie w internecie. Dobra, mam, mam wrażenie, że jakby też wszyscy, kiedy mówimy o płakaniu w internecie, mamy w oczach Queen of the Black, Fagatę, jakieś takie bardzo skrajne emocje, które zazwyczaj wiążą się z jakimiś niebezpiecznymi zachowaniami w internecie, ale totalnie nie. Mam na myśli to, że chciałabym się jakby bardziej przywołać do case'a, który wydarzył się dwa dni temu, czyli Lorde, kochana, cudowna artystka, która wydała dwudziestego siódmego czerwca swój najnowszy album, który jest bardzo trudny moim zdaniem, jest ogólnie o zerwaniu, ale wyjątkowo jest bardzo popularny i cieszy się dużą popularnością. Lorde dwa dni temu wstawiła na Instagrama posta, gdzie na pierwszym zdjęciu mamy, jak jest na paryskim Fashion Week, jak sobie robi foty z różnymi gwiazdami i tak dalej, a później można zobaczyć, jak siedzi w łazience i płacze. I dlatego, że będę później w trasie i nie chcę montować filmów, to wam to pokażę tak. Chodzi o tego posta. Mhm. Tak, chodzi o tego posta. I ogólnie w komentarzach na, ins- na Instagramie komentarze są pozytywne i są takie: kochanie, czemu płaczesz, coś w tym stylu, ale na Xie dużo osób pisze, że nie powinna tego wstawiać. I szczerze, a no, mi się, nie podoba mi się to, że płacze. I ogólnie wiecie, to są bardzo trudne emocje, kiedy ludzie płaczą i nie życzę nikomu, żeby płakał w wolnym czasie. Ale uważam, że to jest mega spoko. W sensie to jest mega spoko, że jednak okej, ma jakiś tam, ma moment prime'u w swoim życiu, dużo osób sobie myśli, wow, ale super, co nie, że chodzi na ścianki, że wiecie, że tak jakby no, ma jakieś tam eventy, że wygląda codziennie bosko i w ogóle, ale ona też płacze. I tak jakby też na tym zdjęciu, może to jest zbyt overthinking i analiza tego jednego randomowego zdjęcia, ale no siedzi bez makijażu w łazience, skulona, płacze i szczerze to jest każda z nas. Umówmy się. To jest każda z nas. To jest każda z nas, kiedy powiedzmy waży jeden kilo za dużo przed okresem. To jest każda z nas, kiedy jest wkurzona, bo jest na diecie i tak jakby nie idzie. Tak jakby. To, to jest każda z nas. Akurat przytoczyłam związane z wagą, no ale to jest każda z nas, kiedy znowu jesteśmy w toksycznej relacji, kiedy znowu ten chłopak nam nie odpisuje. To jest każda z nas, kiedy po prostu coś się dzieje i siedzimy w łazience. I mm, wyjątkowo chciałabym powiedzieć, że tak jak dużo osób komentuje, że o Boże, jak można sobie robić samemu zdjęcia, kiedy płaczemy. Do mnie właśnie najbardziej docierają te filmiki na TikToku przemian, kiedy właśnie widzę ten punkt, że o, ktoś był naprawdę w mega beznadziejnej sytuacji, płakał, stawia te zdjęcia i jak się później zmienia, że jest jednak szczęśliwy, do mnie bardzo to trafia. I sama sobie czasami robię zdjęcia, kiedy płaczę i później na przykład, kiedy przeglądam moją galerię, to mam taki punkt zaczepienia, że ej, tutaj płakałam, bo na przykład powiedzmy, nie wiem, pokłóciłam się z rodzicami i później na przykład widzę moje zdjęcie z nimi i tak jakby dla mnie to też jest trochę taki punkt, jak moja relacja ewoluowała z nimi. I wydaje mi się, że tak może być ze wszystkim, czyli na przykład powiedzmy, kiedy płaczemy, jak się płaczemy, jak uczymy się jakiegoś trudnego egzaminu, jesteśmy zbyt, zbyt, zbyt przytłoczeni, możemy później to porównać z naszym szczęściem z egzaminu. No, wrócił już Radek, więc za chwilę wychodzimy, zwłaszcza że mnie chyba zabije, jak za... tutaj jest Radek. Więc Radek, dobra, już kończę. I to miałoby, to miało tylko i tak trwać pięć minut, już kończę, już kończę. Więc tak jakby taka moja refleksja, że moim zdaniem to nie jest jakoś cringe'owe i powinniśmy, jeżeli już chcemy normalizować wszystko w internecie, to powinniśmy też przy okazji normalizować takie emocje, bo to jest normalne i mam wrażenie, że dzięki temu ludzie będą mieli mniejsze takie, nie wiem, bariery społeczne, właśnie będziemy się mniej porównywali dzięki, dzięki temu do siebie nawzajem i nie powinniśmy tego traktować jako cringe'owe. Moim zdaniem to jest mega spoko.